Siemaneczko, z tej strony Śmiechol. Dzisiaj taki teścik na luźno trzech takich fontan w zbiorczopaku. Nowość od Triplexa TXF 716B. Fontanny, no i 20 gram na sztukę, czyli 60 gram neko na całą paczuszkę, kategoria F2. Wszystkie niezbędne informacje macie tutaj. Tutaj też poszczególne składy zestawu. No i co? Zobaczymy. Powiem Wam, że dosyć fajnie cenowo wypadają, bo nie są naprawdę drogie. Więc postaram się je przetestować dla Was dosyć szybko, treściwie. Mam nadzieję, że teścik wypadnie fajnie. No i podsumowanko jakieś zrobimy, także co? Cena jednostkowa oczywiście w opisie. Zapraszam na odpala i takie fontanny możecie tam zdobyć oczywiście z kodem rabatowym smiechol.yt minus 10% taniej, więc zabieramy się za testy. Dobra, lecimy na pierwszy ogień te małe fontanienki Fortune Tree. Najpierw lecimy od tej zielonej, tutaj zielona, niebieska i później będzie taka brązowa. Mam nadzieję, że to będzie stało w miarę stabilnie, bo nie mam żadnej podstawki, powiem Wam. Ale chyba będzie zacnie. Także palimy, gaszę lampę i zobaczymy. Wow! Woo! Powiem Wam, że nie spodziewałem się takiego efektu z tej małej fontanienki. Naprawdę fajny crackling. Kurczę, fajna, fajna zabawa, powiem Wam. Myślałem, że to będzie taki paździerzyk, wiecie, jak to jakieś takie małe fontanienki. Ale to kurde daje radę, kurczę, niebieska sztuka. Więc palimy i zobaczymy. Wow, tutaj bez cracklingu, ale jest naprawdę bardzo dosyć wysoka, taka na 1,5 metra, 2 metry. Zielone kuleczki z takimi srebrnymi gwiazdkami. Wypada całkiem, całkiem też przyzwoicie. Powiem Wam, że niejedne wulkaniki, jakieś takie słabsze, stożkowe, potrafią być dużo, dużo słabsze. A tutaj mamy 3 sztuki, też chyba za około dyszkę ponad wyjściowo, więc kurczę, jest fajnie, naprawdę. Może być fajna ocena. I ostatnia sztuka.
Wow, też naprawdę fajna. Dosyć gęsta, intensywna. Też na około 1,5 metra. Dużo światła też generuje, jak widać. Jest dosyć widno. Nie są one za długie. No ta pierwsza z cracklingiem była chyba najlepsza. Więc troszeczkę w innej kolejności odpalałem niż powinienem, bo jednak ta zielona była chyba najfajniejsza cracklingowa, wiadomo. Ale te ostatnie dwie też niczego sobie, więc dla mnie, kurczę, w tej cenie około 14 zł wyjściowo, myślę, że to są fontanienki na 10 na 10, kurczę. Ja nie wiem, jak wam przypadną do gustu. Dajcie znać w komentarzu, ale ja naprawdę nie mogę być jakoś niezadowolony. Triplex, bardzo fajna robota. Budżetowe, do zabawy, jak najbardziej. Ja je oceniam pozytywnie, 10 na 10. Dajcie znać, co wy o nich myślicie. Like, subik, mile widziany. No i wbijajcie do odpalaj. Trzymajcie się, hej.